Mieszkańcy Kruczego Miasta byli zahartowanymi w boju ludźmi, dla których walka z nieumarłymi zjawami nawiedzającymi Shyish była chlebem powszednim. Wielu nekromantów, wampirzych lordów i sług Nagasza próbowało przez lata na różne sposoby atakować Lethis, ale Krucze Miasto zawsze stawało obronną ręką przed tymi atakami. Tym razem miało być inaczej. Armia Legionu Żalu swoim rozmiarem przewyższała wszystkie siły, z jakimi Krucze Miasto dotychczas się mierzyło. Zielone światła nekroplazmy Nighthaunt przykryły horyzont, a stojący na gigantycznych murach obronnych strażnicy w przerażeniu przyglądali się, jak ogromna horda nieumarłych spływa w ich kierunku. Obronę miasta miał poprowadzić Lord Ordynator Arterus. Zewnętrzne mury Lethis skonstruowane były na planie heksagramu, magicznie wzmocnione magią Azyru i dotychczas stanowiły skuteczną obronę przed nieumarłymi hordami. Po nekrowstrząsie Lord Ordynator, widząc jak bardzo zwiększyła się aktywność sługów Nagasza, rozkazał również duardinom z cechu budowniczych zbudować nowe wzmocnienia, używając do nich celestum, surowej energii magii Azyru. Artreus uważał, że dopóki ściany nie zostaną zburzone, to wzmocnienie ich celestum powinno powstrzymać nieumarłych przed przeniknięciem murów. Wydał dalsze rozkazy. Kapłani bojowi oddanych Sigmarowi zostali oddelegowani do oddziałów Altyrelli, by altererzystom nie zabrakło podczas oblężenia zarówno wody uświęconej z Azyru, jak i pobłogosławionego srebra z Hamonu, zdolnego rozrywać dziesiątki nieumarłych spektr. Ogromne, niebiańskie balisty zostały zamontowane na wysokich murach północnej części miasta, gdzie miało nastąpić pierwsze uderzenie. Balisty te, operowane przez konklawę ordynatorów, miały już z daleka dziesiątkować linię wroga, zanim ten w ogóle zbliży się do murów miasta. Dzwony biły w całym mieście, wzywając wszystkich strażników Czarnego Brzegu do służby. Regimenty odzianych w czerń strzelców wolnych gildii ruszyły również na mury, z ponurymi twarzami i strachem w sercu. Wielkie Nekropolis otwarło swoje bramy, z których na ulicę w milczących szeregach wyszły oddziały ciężko opancerzonych retrybutorów i liberatorów z domu Anvils of the Heldenhammer.
Początkowo wzbudziło to strach wśród zwykłych żołnierzy, ale gdy dzieci Sigmara zaczęły nucić swoje ponure żałobne pieśni, to morale przerażonych mieszkańców Kruczego Miasta zamiast jeszcze bardziej się skurczyć, zaczęło się zwiększać. Gdyby śmierć miała dzisiaj zabrać miasto, Anvils of the Heldenhammer zadbają o to, że to nie będzie łatwe zadanie. Wewnątrz miasta Lord Ordynator Artreus przygotował więcej niespodzianek dla nieumarłych. Sarkosanci, magowie Anvils of the Heldenhammer, przygotowywali się dobrze na wypadek, gdyby mury nie wytrzymały. Ulice miasta zostały poświęcone wodą z Azyru. Na bruku rozrysowano glify strażnicze, a widzący dusze z Aidonetów rozesłali swoich braci do mauzoleów pod miastem, by zabezpieczyć miasto od ataku od spodu. Namos, widzący duszę, który dowodził wojskami enklawy Ironreach, wiedział, że grób północy nie może dostać się w ręce Nagasza, gdyż gdy tak się stanie, szanse na wykorzystanie technologii ukrytych w grobowcu zostaną zaprzepaszczone. Nawet wiecznie obecne w mieście kruki wyleciały z miasta na zwiady. Gdy żołnierze stojący na murach zaczęli z oddali słyszeć setki skrzeczących kruków, wiedzieli, że to chyba ostatnie ostrzeżenie. Wiedzieli, że śmierć nadchodzi. Zwykli mieszkańcy zabarykadowali się w domach, chwytając swoich bliskich za ręce i wspólnie wznosząc modły do Sigmara o litość i zbawienie. Skrzeczenie kruków było coraz donośniejsze. Tymczasem, daleko od krainy śmierci, w krainie niebios, Azyrze, Sigmar doskonale zdawał sobie sprawę z tego, jak wielkie katastrofy spotkają 8 krain, gdy armie Nagasza wedrą się do grobu północy pod miastem Lethis. Sigmar nie mógł pozwolić miastu na upadek. Jednocześnie nie mógł pozostawić tam większej ilości swoich legionów, gdyż Nekrowstrząs spowodował, że Stormcast Eternals zostali teraz wplątani w walki praktycznie w każdej z 8 krain. Wezwał więc przed swoje oblicze Sigmar samego Celestian Prime, swoje pierwsze dziecko, swojego anioła zemsty, tego, któremu Sigmar powierzył swój młot, Ghal Maraz. Czasu jest zbyt mało, synu, zaczął swój rozkaz Bóg Król. Przeklęty Nagash wysłał swój legion żalu, aby zmieść z powierzchni ziemi Krucze Miasto. Ty, synu, musisz dać im nadzieję. Zbierz ich przerażone armie, daj im siłę i zabezpiecz miasto. Lethis nie może upaść, mój czempionie. Celestian Prime przez chwilę nie odpowiedział słowami. Po ułamku sekundy podniósł się z klęczków, chwycił mocniej Ghal Maraz i odrzekł swojemu stwórcy cichym, spokojnym głosem, który wydobył się z czarnej maski syna Sigmara.
Boże Królu, Twoja wola zostanie spełniona. Ale o tym, jak Celestian Prime ruszył na pomoc Lethis, porozmawiamy sobie następnym razem.